Pan Bóg jest sprawiedliwy, ale na ziemi trudno zobaczyć Jego sprawiedliwość, ponieważ widzenie spraw ziemskich jest cząstkowe i nie widać głębszych uwarunkowań. Dlatego taki ból, że tyle krzywd, tyle mordów, tyle nieprawości, a Bóg sąd zostawia na czasy ostateczne. Na przykład gehenna narodu palestyńskiego, mordowanie ich przez Żydów. Jakże to uchwycić i zrozumieć? Męczeński naród palestyński. Czyżby Pan Bóg zachował go na czasy ostateczne, tam gdzie jego męczeństwo zostanie wymienione na udział w szczególnej chwale Bożej? Morderczy bowiem okupanci, słudzy diabła, nie mają żadnych względów ani ludzkich, ani bożych. I ty możesz mieć widzenie w sprawach podobnych, gdy ciebie dotyka zło i znikąd ratunku, i zrozumienia, i uwzględnienia, i co się dzieje, żeby to wytrzymać i się nie zgorszyć, nie załamać. Potrzebujesz sobie w każdej chwili wzmacniać wiarę swoją, w niej powracać w swej deklaracji do Boga, by Jemu ufać i czekać ratunku od Boga. Bo po cóż ci choroba, po cóż ci samotność i krzywda? Gdzie tu sprawiedliwość? Częściowym, ale tylko częściowym wyjaśnieniem jest zdanie, które mówi, że niesprawiedliwość ludzka może być sprawiedliwością od Boga tu na ziemi. Tu na ziemi sprawiedliwość boska jest wychowawcza, bo w wieczności może być już karna.
Ponieważ człowiek nie pojmie dzieł Bożych i spraw swoich, dlatego pozostaje jemu cierpliwie czekać ratunku od Boga, ufać i trwać. Życie ukrzyżowane, ale wierności Bogu jest jak dobry, stokrotny siew z plonem wielokrotnym. Każdego dnia więc masz okazję sie, siać swoim trudem, bólem i cierpieniem na glebie Bożej Opatrzności, wieczności i sprawiedliwości, mówię obrazowo. Tam, gdy posiejesz sobie siebie dziś, zbierzesz siebie samego w o wiele piękniejszej jakości i bytowaniu u Boga, gdy ty numerycznie ten sam doświadczysz życia zupełnie nieprzewidywalnego, pięknego, które będzie ci dane jako wzniosłość z ręki Boga. Dlaczego o tym nie jest nic powiedziane? Bo ludzki język nie ujmuje tych rzeczy. Nie sposób człowieczym słowem opowiedzieć dóbr, które Bóg zgotował tym, którzy Go miłują. Dlatego błogosławione łzy, krew i cierpienia, przyjęte z poddaniem się woli Bożej, z zaufaniem. Człowiek w tym staje się wspólnikiem Chrystusa ukrzyżowanego, aby z Nim mieć udział w Jego chwale. Z wiary cierpliwej, długomyślnej biorą się wielkie dzieła Boże w życiu ludzi. Nie ten wielki, o kim mówią i komu zazdroszczą. Wielki ten, kto zapomniany, ukrzyżowany, ale trwający w Bożym zawierzeniu, jak w schronisku i przez to uratowany. Są ludzie, których Pan Bóg zachowuje dla siebie na wieczność, jakby skrywa ich przed światem. To słudzy słowa i miłości. Pośród walk o siebie samego. Bo diabeł przychodzi do ciebie z rewelacyjnymi okazjami i pokusami. Pośród tego wszystkiego dobrze jest trwać cierpliwie w prawdzie, w powinności i w posłuszeństwie przykazaniom. Przyjdzie dzień na ziemi ostatni, który przyniesie ci dzień ostateczny, który nigdy nie przebrzmieje. I wtedy pojmiesz, że warto z Bogiem było. Z Bogiem jest zawsze warto.
A teraz? Dobrze cierpliwie czekać ratunku od Boga. Trwaj i módl się, Bóg da ci łaskę, zwyciężysz.